Powitać Państwa, uf, uf. Z tej strony Piesełał, a to kolejny niesamowity odcinek z gry Surviving Mars. Odcinek numer 12, odcinek, w którym będziemy jeszcze bardziej prężniej rozwijać nasze wielkie, ale to wielkie uczestnictwo na czerwonej planecie. Jeszcze więcej będziemy robić i robić i robić. Zobaczmy, co tutaj mamy. Uzupełnia nam się paliwo, tak. W poprzednim odcinku rozbudowaliśmy sobie bardziej kolonię. Mamy więcej techników, wytwarzamy więcej dziennej produkcji części maszyn, przez co jestem bardziej zadowolony z tego faktu, ze względu na to, że po prostu funkcjonuje to dobrze i fajnie. Zobaczmy na Ziemi, co tutaj byśmy mieli. Fundusze 410 milionów. Okej. Energetyka sobie tutaj chodzi na spokojnie. Bateria widzę, że sobie też działa. Dzisiaj chciałbym troszeczkę podziałać w innych zakresach też. Bo tutaj mamy botaników, brak specjalizacji w ludziach. No brakuje nam wyspecjalizowanej kadry ludzi, ale to na spokojnie sobie damy radę. Mieszkańcy. Okej, dzieci mamy, koloniści, mieszkańcy, dzieci jedno, młodzież 4 młodzieży mamy aż, więc jestem z tego względu bardzo, bardzo zadowolony.
Sector scan.
W regenaci turyści chwilowo chorzy, dobra. Przeskanowano sektor. Okej. Rakieta może lecieć na ziemię. Owszem, może. Ale botaników nie mamy wystarczająco, a bym chciał tych botaników jednak posiąść, bo to jest też ważna sprawa. Chciałbym może i sobie dorzucić pomiary marsjańskie, dorzucę sobie, ze względu na to, że się nam to przyda, żeby robić różnej maści po prostu elementy. Mamy jedzenia dużo, bardzo dużo jedzenia. Byśmy mogli w sumie ogarnąć sobie bardziej tutaj teraz nasiona, żeby nasionka się nam tutaj robiły, żeby nie było problemów z tymi i owymi pierdołami. Mamy tutaj amfiteatr nawet. Wow, fajnie. Też oczywiście chcę wam powiedzieć, moi drodzy, że dziękuję za aktywność pod ostatnimi filmami, za to, że mamy w momencie nagrywania tego filmu 219 subskrypcji. Pamiętajcie, 250 subskrypcji i postaram się załatwić dla was jakiś mały prezencik lub upominek. Możliwe, że konkurs, owszem, z nagrodami. Możliwe. Też chciałem powiedzieć, że jest zbiórka na chore dzieci, chorych ludzi. Podepnę wszystko dosłownie w komentarzu filmu będzie wszyściuteńko tam, na spokojnie.
podpięte, więc możecie sobie wchodzić. Oczywiście to będzie w opisie. Też zapraszam do pisania hashtag kolonista, jeśli chcecie, żeby wasz nick pojawił się jako kolonista w naszej grze. Tak, będzie, jest taka możliwość. Jak widać też byśmy potrzebowali różnej maści rzeczy z ziemi. Więc póki co leć sobie powrót na ziemię, polecimy sobie owszem. Weźmiemy to i owo, pierdoły różnej maści. Turyści. Cena rzadkich eksport, fundusze. Turyści. Liczba pozostałych na wszystkich mapach. Dobrze się bawią na wakacjach. Pragną wrócić do domu. Dobra, rozpaczliwie chcą wyjechać.
You're listening to Mars Official Radio with Panamaskilin, your first radio host choice with the best radio voice.
Dobra, dostaniemy za to pieniądze też i sławę, dzięki czemu będzie więcej chętnych do naszej kolonii. A im więcej będzie turystów też, tym lepiej dla nas. Dobra, co tutaj mamy? Będziemy potrzebować stan atmosfery, większa ilość wody. Fajnie, fajnie. Hydrotechnologia odblokuje możliwość tworzenia sztucznych jezior dzięki kształtowaniu krajobrazu. Parująca woda zwiększa miejscową jakość gleby i ilość wody na Marsie. Dobra, fajnie to działa. Czy mamy coś innego też? Mobilne bazy. Socjologia to nie. Rakiety pasażerskie też póki co nie. Głębokie skanowanie sobie na później zostawimy. Socjologia Marsjan byłaby naprawdę spoko. Areol zapewniał wygodne miejsce zamieszkania dla wielu kolonistów. Okej, fajnie to brzmi. Terapia odmładzająca szpitalika i ośrodka medycznego. Terapia zwiększa wygodę i zapewnia odprężenie, poprawiając nastrój dla kolonistów odwiedzających te obiekty. Kolonista staje się prawdziwym dopiero BBP 15 tysięcy. Wow. Adaptacja genowa odblokuje w farmach zwykłych i hydroponicznych nowe uprawy. Dobra, byśmy mogli to też sobie rzucić później. Sanatorium można by było w przyszłości podać. Dobra, niech nam tutaj leci czas. Oczywiście odcinki są około 30-minutowe, 25 bardziej, tak myślę. Ze względu na to, że tutaj porosty sobie już wykazały się w sumie takim jakby zainteresowaniem, działaniem. Będziemy mogli je w sumie wziąć i co nieco przenieść. Skoro mamy to tutaj, to tutaj będziemy mogli dać w sumie też jeszcze jakieś porościki. Chociaż zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Meteor incoming.
Ukryj nakładkę jakości gleby. Tu się nie powiodło, tutaj też się nie powiodło. Tylko tutaj się udało. Okej. Zobaczymy, co czasem nam wyrośnie z tego po prostu. Robimy więcej nasion, ze względu na zapotrzebowanie nasionek też.
Okej, a gdybym chciał na przykład zasobnik i ile nas tutaj kosztuje? Prefabrykowane budynki, gniazdo dronów nas kosztuje dużo. Dobra, wytwórnia, fabryczka, fabryczka, dobra. Mamy tutaj chyba, jeśli bodajże nie mylę, takie rzeczy jak inne pierdoły. Jezioro. Różne rozmiary jezior. A, jezior jeszcze nie mamy. Szkółka leśna. Skutek terraformingu. Okej, fajnie. Chciałbym ją włączyć z powrotem. Można w sumie ją włączyć. Zaraz ją tutaj zakonserwują. Tutaj gałganie, co tutaj masz? Metale możesz zbierać, chłopczyku. Czy coś jeszcze? Nie, dzięki naszym tutaj głowom myślącym dostajemy 216, ale mamy takie miejsce jak tutaj i będziemy uzyskiwać o wiele więcej. Od razu mamy też tutaj cement, więc nie będziemy ubożsi w cemencik. Premia do wygody i potrzebujemy złoże podziemne, rzadkie metale wydobywać w przyszłości. Owszem. Mamy, jeśli bodajże nie mylę, wahadłowce też. Wahadłowce. Gdzieś to było na temat wahadłowców coś. O, jest. Beztlenowy napęd odrzutowy, nowy budynek węzeł wahadłowców, garażuje i tankuje wahadłowce, umożliwiając długodystansowy transport zasobów między magazynami i rozmieszczenie kolonistów między kopułami. Jest to bardzo spoko rzecz, bo będziemy mogli z jednej kopuły do drugiej kopuły przemieszczać tych ludzi i po prostu jest spoko. Robotyka garażuje i tankuje, one nie potrzebują konserwacji z tego, co widzę, ale potrzebują dużego nakładu materiałów na czas pracy.
This is the Mars Official Radio. I'm Penem Escalon. Unbiased information is essential to proper development.
Napęd ekstraktora, jak długo jest zapatrywany w paliwo?
Still, people find it hard to understand that skewed information corrupts their conclusions.
Do produkcji, ok.
In contexts of social importance, like in the Mars Project, information has to be undistorted and addressed without preconceptions.
Prędkość wzrasta wahadłowców o 33. Wydajność zwiększona o 20% rafinerii i fabryk.
With scientifically based information, the most difficult arguments can be settled without issue.
Fajnie, fajnie. O, późna nadejście wieku i śmierć u wiekowych kolonistów.
And that's my ambition with this radio show, to report indisputable facts in between good songs, like this one, for instance.
Fajnie. Też. Spoko, fajne, fajne rzeczy, naprawdę. Tylko no. Jak na razie widzicie, co jest. Wydajność budynku 48. Naukowców ewentualnie paru wrzucę też. Można. Nasionka 5 i 3. O, mamy wydajność budynku większą i więcej nasionek mamy. Super. Trawa nie może być, bo trawa potrzebuje wzrost jakości gleby 10, 20. Wymagany postęp o kurde, bardzo drogo. Wymagane nasiona, minimalna jakość gleby 10%. A jakość gleby mamy tutaj. Tutaj się za dużo nie rozsiało z tego, co widzę.
Ale to ewentualnie sobie też przeniosę. Szkółka leśna. Daleko od... Brak połączenia kablowego, za daleko od kontrolera dronów. Dobra, i tutaj damy sobie prąd. Kable energetyczne. Dobra. Tą szkółkę sobie osobiście zrecyklinguję ze względów... Albo może i jeszcze nie. Wyłączę ją. Albo dawaj, recykling wrzucamy w nią. Ze względu na to, że nie potrzebujemy jej tutaj, bo mamy porosty, trawa w przyszłości może być gdzie indziej. A tamta szkółka sobie będzie chodzić na najwyższy i zaopatrywać jeszcze bardziej nas w materiały, bo tutaj widać, że sobie porosty poradziły. Tutaj jedynie wymagają większego nakładu, by wymagały. Na razie porosty. Wszystko co porosty. Zasadzenia dużej zwiększają mieszkową jakość gleby. Posadzone rośliny zwiędną lub będą rosnąć w zależności od miejscowej jakości gleby i globalnej temperatury oraz wody. Większa roślinność na planecie, jeśli jej współczynnik jest mniejszy niż 40, nie działa podczas burz pyłowych i trujących deszczów. Okej, fajnie. Ten sobie tutaj będzie gałgan nam sadził również. No, trzeba terraforming trochę podwiększyć. Koloniści, którzy dobrze się bawią na wakacjach 1.6, pragną wrócić do domu. Dobra.
Sector scanned. Research complete.
Szkolenia! Ogarnięte, fajnie. Brak zasobów, mówicie? No ta, widzę właśnie. Dobra, tutaj sobie damy to. Fajna muzyka leci, muszę przyznać, moi drodzy. Bardzo fajna muzyczka. Mamy materiały, mamy te materiały, na spokojnie widzę. Czy co tutaj by nam było potrzeba? Bo tutaj mamy w sumie tyle i tyle skamieniałości. Dekoracje zewnętrzne, formacja skalna. Nierówny teren, aha. Formacja skalna. Tutaj można dać sobie formację skalną sobie w tym miejscu. Dajmy sobie, o.
Meteor shower incoming.
Burza meteorytowa za sol i 5 godzin. Ostrzeżenie dźwięku i wieżyczki detekcyjne. Robociki nam się tutaj rzucają, wrzucają te odpady skalne. 250, tak. Odpadów skalnych pójdzie. Ale one pracują jak mróweczki. <laughs> Bardzo fajnie pracują sobie. Dobra.
Super, bo tutaj widzę, że nam zaczyna też się rozrastać ten porościk bardzo fajnie. Tylko widzę, że on nie ma tej szansy się za bardzo też rozrosnąć tutaj. Chociaż on sobie poradzić powinien. A co do teraformowania, roślinność rośnie o 50% szybciej. Byłaby spoko sprawą. Dobra, dorzucimy sobie terraformingu trochę rzeczy. Mars cieplarniany. Dorzucimy sobie stymulator wzrostu i później będziemy szli trochę w projekty terraformowalne, aby co nieco przyspieszyć. Woda od dużej jeziora przedstawia jakość i obojętność wody powierzchniowej na Marsie. Im wyższa wartość parametru, tym więcej zbiorników wodnych będzie pojawiać się na Marsie, jezior, mórz, oceanów i tym większe one będą. Wzrost ilości wody tworzy środowisko umożliwiające trujące deszcze i deszcze czystej wody. Woda daje premię do terraformingu, do produkcji wody przez oddzielacze wilgoci. Ciekłej wody na Marsa. Atmosfera daje premię do terraformingu i produkcji przez energii przez turbiny wiatrowe i produkcji tlenu przez magnety. Zmniejsza produkcję energii przez panele słoneczne. No bo mamy gęstszą atmosferę, taka prawda. Przy maksymalnym stopniu ulepszenia atmosfera staje się zdatna do oddychania. Dobra, super. Za 20 coś godzin będzie deszcz meteorytów. Zbieraj nam tam zasoby, gałganie, i będziesz zaraz wołany do domku. Bo będziesz musiał się przygotować na marsjańskie podróże. Dobra, pełne, pełne, super. Nasionka tutaj się ogarniają. Coś mamy niepotrzebne. Dzieci. Dzieci, młodzież, dorośli. Więcej dorosłych nam przybyło. Wow, super. Wolne miejsca pracy. Zapełnione. Absolwent za. Dobra. Brak specjalizacji. Szkoda niestety, że nie mamy tej specjalizacji, co byśmy potrzebowali. W środku goście. Dobra. Strażnicy brak. Tutaj full. No dobra, oni się tutaj na spokojnie ogarniają. Czy tutaj, gałganie, masz coś do zebrania? Masz teoretycznie, ale chodź się wypakuj, bo będzie deszcz meteorytów tutaj nam szedł. I musimy się wyładować. Nie załaduj, a wyładuj metale. Dobra, bo mamy niedużo też metali, a zużywamy je na części mechaniczne, z których produkujemy dużo różnych rzeczy po prostu. Taka prawda.
3 i 2. Jak będziemy mieli tak koło 50 części maszyn, to sobie ogarniemy. Na spokojnie sobie wtedy wrzucę do produkcji innych rzeczy. Tutaj tą fabryczkę, też jeszcze jedną, ale jak będzie 50, to po prostu pach i będzie git. Tak wtedy do 20 zejdziemy materiałów części maszyn i będzie subcio. Jak tam nasionka? Nasionka idą super uper. Produkcja, zapotrzebowanie 1, zebrany tlen, pojemność, zapas tlenu wystarczy na 12 soli, zapas wody wystarczy na 2 sole i 5 godzin. Niedużo, taka prawda. Czy mamy lepsze te zbiorniki wodne? Duża cysterna. Supermagazyn. Supermagazyn to tutaj, duża cysterna, duży zbiornik tlenowy. Też można by było dać. No, supermagazyn, marsjańska edukacja, odpylanie. Bo Marsjański Uniwersytet Naukowców, Geologów, Botaników, Lekarzy, Techników i funkcjonariuszy bezpieczeństwa. Studia na Marsie zawsze są darmowe. Kosztuje to nas 15 elektroniki, więc byśmy musieli znowu sprowadzić trochę elektroniki z Ziemi. Tymczasem zobaczmy sobie na towarową, nie wiem, czy bym potrzebował, rakieta pasażerska.
This is Mars Official Radio with Panem Public Service Escalon.
Zobaczmy, co tutaj mamy, moi drodzy.
We have a soundtrack just right for the blue sunset light.
Botanik, hipochondria, religijność i obżarstwo. Wytwarza podstawę, no tak nie za bardzo, powiem wam. Naukowiec, zamiłowanie do hazardu, zamiłowanie do gier, entuzjazm. Dobra, mogę ciebie dorzucić. Strażnik, aha, i to tak wygląda, okej. Botanika jeszcze jednego i tyle. Nie mamy jakichś tutaj turystów? Nope. Wystrzelimy sobie na pewno. Ewentualnie materiały zawsze można jakoś przyzwać. Też to nie jest problem. O 100 zł, 100 dolarów za zasobnik zapłacimy. Dorzucimy sobie do tego artykuł elektroniczne. Tak, często... Dobra. To sobie zostawię w razie czego, jakby coś się popsuło. 110 milionów. I artykuł elektroniczne sobie wrzucimy 10, żeby było można w przyszłości posiadać takie i owe. Oczywiście pieniądze mamy, możemy realizować sobie pieniądze typu 2 miliony, ale to jest, wiecie, takie no, na dwa razy. Bo 10 milionów punktów nas kosztuje to, więc uhuhu. Będziemy mieli więcej, możliwe, że badań też, geologów. Tak, geologowie będą bardziej. Jakość gleby 90%. Zebrane nasiona. Okej, wydajność budynku 130, super.
Gałganie, wyładuj zasoby. Wyładuj. 15 polimerów wyładowujemy właśnie. Wow, super. Burza meteorytowa. Dobra, gdzie się pojawi ta burza meteorytowa, moi drodzy? Tutaj, dobra. Dobrze, że jednak stąd uciekł Gałgan. Dobra, mój drogi kochaniutki. Prosiłbym, abyś sobie tutaj pomykał. Tutaj nic nie dropnęło. Tutaj też nic nie dropnęło. A tu? Też na razie nic. Nope, na razie nic nam nie dało. Ale to będzie cały ten sektor, tutaj można sprawdzić sobie. Dwa sole, kurde. Chyba coś tu może. A tak już myślałem. O! Nope, nic. No zobaczymy, co nam tutaj się da. Bo pamiętajmy, że burza meteorytowa zmienia swoje miejsce tak. I ona będzie zmieniać swoje położenie. Budynki nie działają, które? Paliwo jest zapełnione. Rozumiem. Może magazyn jeszcze jeden.
Sector scanned.
Nowe anomalie. O, super. Skład paliwa.
Research complete.
Anomalie planetarne. Super. Ogarnięte. Nowe anomalie. Łazik tutaj mamy po to. Skanuj anomalię. To jest anomalia. Okej, zbadać anomalię. Jakieś rzeczy się nam tutaj dropną. 125, okej. Wyskanowano sektor. Super. Jak tutaj rozwój? O, zaczyna wchodzić jeszcze bardziej ten porościk. Super. Cieszy mnie to. Rakiety. Jak tutaj z rakietami to wygląda? A się rzuciły. Botki tam do roboty. No, teoretycznie będzie można to też wyłączyć czasem. Bo to no po prostu mamy tego wytwórstwa paliwa bardzo dużo. Wyłączymy, żeby nam nie zżerało prądu niepotrzebnie. Po co ma chodzić? Lepiej prąd zostawić na inne rzeczy.
I'm Panamaskilin, and you're listening to Mars Official Radio, your reliable source for the music you love.
Okej. Powoli zbliżamy się znowu do końca odcineczka. Ojej, szybciutko poszło. Anomalie planetarne. Dowolne, stan badań. Okej. Łazik safari i stan badań dostaniemy. Okej. Ciężarówka sterowana. Nowe technologie. Geolog. Stan badań. I też stan badań. Strażnik. Aha. 5 strażników bym musiał rzucić. 7 i zasoby. Okej.
To wyślemy sobie 7 dronów potem. W następnym odcinku na pewno. Będzie dużo się działo.
Anomaly found.
The on-site data validates our predictive models of the electrically charged dust devils.
Dane. Dowódco. Dobrze, poczekam aż skończy gadać. Skończył? Dobrze. Dowódco, wpis numer 25. Dane zebrane w terenie potwierdzają naszą hipotezę dotyczącą zachowania diabłów pyłowych naładowanych elektrycznością statyczną. Nauka zna przyczyny wielkich ziemskich huraganów, monsunów i tornad, a jednak to pierwotne moce objawiające się na naszych oczach nigdy nie przestawały budzić naszego podziwu. Tak samo dzieje się w przypadku elektrostatycznych burz pyłowych na Marsie. Nasi naukowcy opracowali roboczy model zachowania tych szczególnych anomalii pogodowych na czerwonej planecie. Teraz możemy go ulepszyć. Po zakończeniu bieżącej ekspedycji będziemy mogli potwierdzić ich hipotezę, choć wątpię, by ktokolwiek przestał się obawiać tych wielkich burz pyłowych. Skutek uzyskujesz 2000 punktów badań. Super! Jak na zakończenie, bardzo super sprawa. Zobaczmy, czy coś tutaj wyleciało nam. Tak, powylatywało nam parę rzeczy. Uhuhu. Fiu, fiu, fiu. Dobrze, Gałganu. Gałganiuszku. Jedziesz zbierać zasoby, mój drogi. Przydasz się tam. No tak, punkty badań już są te ogarniane, fajnie. Odpylanie, panele oczyszczane, co zmniejsza częstotliwość konserwacji. Dorzucimy też sobie Mars cieplarniany, super, uper, hiper. Oczekiwana nagroda z zadowolenia. O, 21 na 25. Jak na te punkciki to naprawdę dobrze wygląda, moi drodzy. Turyści bawią się na wakacjach. Dobra. Gotowa do wylądowania. Koszowskiego jeszcze tutaj wylądujemy sobie na szybko, obsłużymy dosłownie. No tutaj nam dorzuci się botaniczek. I tutaj dorzuci się nam jeszcze badacz. Więc będzie się działo. Dzień dobry, moi drodzy, wylądowaliśmy. Pyk. I lądowanko udane.
New colonists have arrived.
Witamy. Koszowski, dobra. Nowi koloniści nam wbiegają tutaj. Miejsce pracy, farma. Dobra, skoro pracujesz, mój drogi przyjacielu, na farmie, tak? Proszę o przeniesienie tutaj. Bardzo będę wdzięczny. Jak się przeniesiesz? Gdzie indziej?
Technik, tak. Mamy jeszcze więcej badań. Szacunkowy sponsor, dobra. I jeszcze więcej będzie nam tutaj botaników pracować. Więc super, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, też chciałem wam podziękować za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania. No i co, widzimy się w następnych solach na Marsie. Trzymajcie się, cześć i znowu kończymy oczywiście w nocy. Bajo!